Andrzej Jarząbek, witam w ten piękny, słoneczny dzień bez słońca, ze słońcem za chmurami w nocy. Dzisiaj pada ostry deszcz, więc trzeba robić coś w domu. Pomyślałem, nagram trzeci odcinek, a zaraz pomyślałem, to beznadziejny pomysł, więc nakręciłem. Teraz przemyślenie kolejne. Przemyślenie na szybko, jak zawsze. Nasze ulubione słowo. Co ma znaczyć nasze ulubione słowo? Dziwka? Nie. To raczej nie każdego ulubiony zwrot o kobiecie, która ma pracę nietypową. Co to jest ulubione słowo? Ulubione słowo to po prostu określenie czegoś lub kogoś lub czegokolwiek jako ulubione i tyle, i tyle, no tak. Ulubione słowo. Ulubione słowo jest fajne, bo można mieć je jako ulubione, no. Jako ulubione, tak jest. No i to jest właśnie ulubione słowo, przemyślenia moje na ulubione słowo, łapka w górę lub sub, jeśli ktoś to w ogóle ogląda. Dobranoc i do widzenia.